Watykan, spokojna noc papieża. Osiemdziesięcioośmioletni hierarcha od ponad dwóch tygodni leczony jest w szpitalu na obustronne zapalenia płuc. W niedzielę pojawił się kolejny komunikat Watykanu dotyczący stanu zdrowia papieża. Mowa w nim o tym, że ostatnia noc minęła spokojnie, a głowa kościoła wypoczywa. Komunikat ten oznacza, że Franciszek nie miał problemów z oddychaniem. W sobotę wieczorem opiekujący się Ojcem Świętym lekarze poinformowali, że pacjent nie gorączkuje, a wartości białych krwinek są w normie, co wskazuje na brak stanów zapalnych. Nie powtórzyły się skurcze oskrzeli, do których doszło w piątek. Modlę się za was, modlę się o pokój. W niedzielę opublikowano ponadto rozważania Franciszka, wysłane z Polikliniki Gemelli w niedzielę na modlitwę Anioł Pański. Bracia i siostry, kieruję te myśli wciąż ze szpitala, gdzie, jak wiecie, jestem od wielu dni pod opieką lekarzy i pracowników służby zdrowia, którym dziękuję za uwagę, z jaką się o mnie troszczą, podkreślił. Odczuwam w sercu błogosławieństwo, które kryje się w kruchości, bo właśnie w tych dniach uczymy się jeszcze bardziej ufności w Panu. Jednocześnie dziękuję Bogu za to, że daje mi szansę podzielić w ciele i duchu stan tylu chorych i cierpiących, podkreślił Franciszek. Podziękował za modlitwy. Ja także modlę się za was. I modlę się przede wszystkim o pokój. Stąd wojna wydaje się jeszcze bardziej absurdalna, dodał. Marek z Louvois, K S Info.